Warmia i Mazury uznawane są za jeden z najatrakcyjniejszych regionów turystyczno-krajoznawczych i rekreacyjnych naszego kraju. Jego niezwykła historia, ale przede wszystkim walory krajobrazowe i przyrodnicze, jeziora, duża powierzchnia lasów, liczne rezerwaty, pomniki przyrody przyciągają tu turystów z Polski i zagranicy. Miłośnicy natury mają możliwość podziwiać piękno krajobrazu, które jest unikatowe w skali nie tylko kraju, ale i Europy. Województwo posiada największy w Polsce obszar chronionego krajobrazu. To właśnie na Warmii i Mazurach w celu ochrony gatunków roślin i zwierząt utworzono sto dwa rezerwaty przyrody oraz sześć parków krajobrazowych. Jeziora, rzeki, kanały dają możliwość aktywnego wypoczynku nad wodą, a nieskażone środowisko naturalne zadziwia swoją wyjątkową urodą.
Mówi się o Warmii i Mazurach, że to wyjątkowy region. Jak pani sądzi, dlaczego tak jest?
To bardzo proste tak naprawdę, bo jest to kraina tysiąca jezior i tyle, ile mamy zieleni, chociażby tutaj wokół w centrum miasta, no to o czymś świadczy jednak. I mieszkamy w takim, w takim regionie, gdzie tych lasów jest pełno, jest mnóstwo. Zobaczmy chociażby na mapie, co się dzieje. No i to środowisko jednak jest takie, że, za, że powoli ginie, a, a my po prostu robimy wszystko, żeby, żeby to jeszcze utrzymać.
Wiele rzeczy mamy wyjątkowych. No cała, całe środowisko, które tutaj jest, czyli jeziora, lasy, e, świeże powietrze, nadal myślę, że to są duże atuty. E, Wiele osób specjalnie po to przyjeżdża tutaj wypoczywać, także mamy czym się chwalić.
Jest to region rzeczywiście jak na razie bardzo słabo uprzemysłowiony. Jest to region właściwie leśno-rolniczo-łąkowy z jeziorami wkomponowanymi w krajobraz i de facto zawsze był turystyczny przez wszystkie te lata ostatnie i ten region ma pewne cechy, walory przyrodnicze, które nie mogą zostać zniszczone, to znaczy jeziora powinny zostać w tej postaci, w jakiej są i na dodatek ten obszar leśny też, który przyciąga turystów, też nie powinien zostać uszczuplony. Słaba sieć dróg, słaba sieć osadnicza to warunkuje ciekawość turystyczną i tę atrakcyjność w stosunku na przykład do Kujaw czy Wielkopolski. Plus oczywiście ta turystyka kwalifikowana, która rozwija się, czyli ta turystyka na przykład ornitologiczna, turystyka naukowa, turystyka leśna czy przyrodnicza. Tutaj jest wielkie zapotrzebowanie. I rzeczywiście Te grupy przyjeżdżają, penetrują ten obszar, bo tylko tutaj można znaleźć niektóre wspaniałości przyrodnicze, a już nie w Europie Środkowej czy Zachodniej.
Aby jeszcze lepiej dbać o te wyjątkowe zasoby natury, w dwa tysiące piętnastym roku trzydzieści siedem gmin regionu centralnego utworzyło Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi z siedzibą w Olsztynie. Bo właśnie to, co jako odpady powstaje w naszych gospodarstwach domowych, stanowi zagrożenie dla środowiska. Tworzenie systemu gospodarki odpadami komunalnymi w regionie centralnym Warmii i Mazur zaczęto od zlikwidowania tradycyjnych wysypisk śmieci, które zostały poddane rekultywacji, by przywrócić je naturze. Zrekultywowano osiem składowisk odpadów za kwotę blisko dwudziestu milionów złotych. Dzięki temu, że system, w którym Z G O K przyjmuje od trzydziestu siedmiu gmin wszystkie odpady komunalne, okazał się szczelny i skuteczny, z krajobrazu regionu zniknęły dzikie wysypiska śmieci. Kolejnym ważnym aspektem działalności Z G O K-u jest propagowanie selektywnej zbiórki odpadów. Poprzez akcje edukacyjne i korzystne ekonomicznie rozwiązania mieszkańcy Warmii i Mazur mogą i powinni u siebie w domach zapobiegać zanieczyszczaniu środowiska naturalnego. Dziś w Zakładzie Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych w Olsztynie niemal wszystkie rodzaje odpadów są poddawane odzyskowi i przygotowywane do procesu recyklingu. Większość z nich dostaje w ten sposób drugie życie.
Nasze linie technologiczne są przystosowane do tego, aby cały odpad pochodzący z regionu centralnego został prawidłowo przygotowany do dalszych procesów, przede wszystkim do procesu recyklingu. Jednocześnie zajmujemy się też odpadami zmieszanymi, które trafiają docelowo do unieszkodliwienia termicznego, ponieważ możemy wytworzyć dobrej jakości paliwo z odpadów, które ma tę właściwość, że posiada parametry zbliżone do węgla brunatnego. W związku z czym zarówno odpady z selektywnej zbiórki, jak kolorowe, tak zwane strumienie, niebieski, żółty, zielony, jak i odpad zmieszany, który zbieramy w altankach, czy też w workach przy naszych domostwach, trafia tutaj finalnie samochodami ciężarowymi i jest kierowany na dwie oddzielne linie. Odpad selektywnie zbierany jest przetwarzany oddzielnie, odpad zmieszany oddzielnie. Po przerobie na tych obu liniach, gdzie stosujemy zarówno procesy mechaniczne, jak i sortowanie ręczne, otrzymujemy pewną ilość asortymentów handlowych, które nadają się do recyklingu. Są to takie materiały jak tetrapak, jak butelka P E T, jak folia, jak karton i opakowania po chemii gospodarczej. I te odpady są oddawane na zasadzie sprzedaży do recyklerów i później zostają przetworzone na artykuły użytkowe. Natomiast odpad zmieszany jest poddawany procesowi biosuszenia, co jest technologią nietypową, ponieważ zwykle nie stosuje się tego w polskich zakładach przetwarzania odpadów. Raczej zakłady są ukierunkowane na kompostowanie. My, projektując ten zakład, skupialiśmy się na tym, aby cała masa odpadu w jak największej ilości, w jak największym procencie została docelowo unieszkodliwiona i żeby nie trzeba było odpadów składować. W typowych zakładach ilość odpadu, która musi trafić na składowisko, sięga czterdzieści procent, a nawet więcej. Ta ilość jest obecnie na poziomie osiem procent.
Czy segreguje pani śmieci?
Segregowałam i segreguję, czyli czas przeszły, ponieważ nim się zaczęła cała ta akcja. Ja jestem potworną bałaganiarą, ale w, w jednym mam nawyk, nie pamiętam od kiedy, że papierka nie wyrzucę. Jak trzeba, to nawet pójdę do niszczarki, żebym miała pewność, że to pójdzie na makulaturę, ponieważ niszczymy taką ilość drzew, że trzeba to osobno, naprawdę osobno. Po drugie, ja kiedyś siedem lat byłam poza teatrem, hodowałam świnie, kury i ja wiem, co to znaczy pilnowanie każdej okruszynki chleba, resztek żywności, że tego nie można wyrzucić gdzieś. Mało tego, zawsze się robiło kompost. To zostało mi z tych lat jeszcze, kiedy właśnie pracowałam na swoim własnym gospodarstwie. Czyli przyroda mnie do, te, mnie do tego zmusiła, żeby spojrzeć i popatrzeć, że nie można tego wyrzucić, że to wraca do nas w różny sposób, ale dobry. I że my jesteśmy częścią tego wszystkiego też.
Ja myślę, że to jest bardzo niewielki wkład nas wszystkich, żeby cokolwiek móc zrobić fajnego dla planety. Wiemy doskonale, że yy, dzieje się coraz gorzej w tej sprawie, więc to są drobne ruchy, maleńkie. Każdy z nas może to zrobić, nie wymaga to wielkiego wkładu, a jednak myślę, że to jest zawsze przyjemne, jeśli, jeśli mamy takie poczucie, że, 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 że coś fajnego robimy po prostu, coś dobrego.
Poza tym nie, nie stanowi to żadnego problemu, to się robi szybko i łatwo.
Oczywiście.
Region centralny zamieszkuje pięćset tysięcy osób, z których każda produkuje rocznie około trzystu kilogramów odpadów. Instalacja w zakładzie unieszkodliwiania odpadów komunalnych w Olsztynie radzi sobie z większością z nich, a niebawem po modernizacji zakład będzie przetwarzał wszystkie odpady komunalne zmieszane z regionu centralnego. Spółka stawia także na selektywną zbiórkę odpadów. Na przykład za każdą tonę segregowanych śmieci gminy należące do systemu płacą jedynie symboliczną złotówkę, co w skali roku może dać im milionowe oszczędności. Rocznie sześćdziesiąt procent z dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy ton odpadów zmieszanych przetwarzanych jest na R D F, Rodzaj paliwa, które jest alternatywą dla węgla kamiennego. W ten sposób ekologia staje się nie tylko sposobem na ochronę środowiska naturalnego, ale też powoduje ogromne oszczędności.
Jeśli będziemy segregować te odpady, będziemy chronić środowisko, będziemy jednocześnie na pewno mniej płacić. Dzisiaj firma, która zbiera odpady, odpady tak zwane niesegregowane, a więc zmieszane, my wszyscy, którzy niestety również jeszcze produkujemy, oddajemy do naszego zakładu gospodarki odpadami komunalnymi i za jedną tonę płacimy czterysta osiemnaście złotych. Natomiast jeśli odpady są posegregowane, to Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi przyjmuje je po złotówce. A więc jeśli będziemy tych odpadów segregowanych produkować więcej, to na pewno wspólnie jako mieszkańcy zapłacimy mniej.
Życie odpadów zaczyna się u mieszkańców. Mieszkańcy powinni w jak największej ilości wrzucać do kolorowych pojemników to, co się da zebrać selektywnie. Natomiast to, co się nie nadaje do selektywnej zbiórki, trafia do nas do przetworzenia i my nadajemy tym odpadom niejako drugie życie, stają się paliwem alternatywnym, które mam nadzieję, że już za dwa trzy lata będzie mogło być spalane z odzyskiem energii w elektrociepłowni M P C. Spalanie paliwa alternatywnego wytworzonego z odpadów powoduje, że nie będziemy musieli wykorzystywać do tego celu węgla, którego spalanie jest naprawdę dla środowiska, dla gospodarki krajowej bardzo uciążliwe.
Recepta na czyste środowisko jest bardzo prosta. Segregacja odpadów i skuteczny system ich recyklingu. I tylko od nas zależy, czy Warmia i Mazury będą przez kolejne lata regionem, który będzie miał renomę najczystszego w Polsce.